Kuchnia od serca.
Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj w krakowskiej restauracji Bistro przy ulicy Lwowskiej jeden, Aparthotel i wspaniała restauracja z Zielonym do Góry. Mamy przyjemność dzisiaj spotkać się z panem Dominikiem Lupiarzem, który jest szefem kuchni i prowadzi całą tą restaurację. Panie Dominiku, Zielonym do Góry, samo, sama nazwa już brzmi, że jest tutaj dużo świeżego jedzenia.
Zielono.
Stawiacie na świeże, dobrej jakości jedzenie. Może nam Pan powiedzieć, jaki jest priorytet restauracji Bistro, bo jesteście połączeni w jednym obiekcie, restauracja i hotel.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. E, Dzień dobry Państwu. E, Przede wszystkim staramy się, e, żeby nasze dania były świeże, sezonowe. Kartę zmieniamy cztery razy do roku, tak jak pory kalendarzowe. E, Duże urozmaicenie to raz, to jest dla gości też fajne, że e, często mają szansę próbować nowych dań.
Świetnie, duże urozmaicenie.
Dla mnie to, to też jest szansa pracować na warzywach sezonowo. E, Właśnie jesteśmy w, w momencie wprowadzenia jesiennej karty. Będzie dominować dynia, warzywa korzeniowe, e, topinambur z korzonera, śliwki w przyprawach korzennych, e, wszystko związane z jesienią.
Mm, rozgrzewające.
Będzie już e, troszkę cięższa kuchnia, e, bo pora roku też dokładnie tak e, to wymusza.
Fantastycznie. Bardziej wartościowa, tak. Cudownie.
Też się staramy pracować na naszych e, e, w kiszonkach. Też
Ubiegł Pan moje pytanie właśnie, kiszonki. Kiszonki są tutaj jakby takim też częścią, tak, i częścią też restauracji ozdobną, bo są wystawione tutaj przy, przy kuchni.
motywem przewodnim też, tak. Cze- dokładnie tak.
Jaka jest historia tych kiszonek? Kto w ogóle zapoczątkował, kto miał taki pomysł na te kiszonki?
Mm, Kiszonki są od początku istnienia e, restauracji. No, zapoczątkowali pierwsi szefowie kuchni. Ja staram się kontynuować ich dzieło.
Czy kiszonki są dodawane też właśnie głównie do, do potraw, czy one są też sprzedawane na wynos?
Mm, Są, są, są dwie opcje. Można jak najbardziej kupić u nas e, cały słoiczek naszych kiszonek. E, Też staram się używać do, do potraw.
A jakie to są kiszonki?
E,
Czy jest coś wyróżniającego? Bo my znamy te nasze kiszonki, głównie ogórki kiszone.
No, w Polsce ogórki, kapusta, tak, ale staramy się jednak troszkę urozmaicić.
Tak, tak.
E, Kisimy owoce, e, śliwki, gruszki, e, jabłka.
A jakie? Mm.
E, Z warzyw aktualnie mam w ofercie e, kalafiora, dynię, marchew, seler, e, dużo tego.
Mm. Czy cytryna też jest może kiszona? Słyszałam dużo o cytrynie.
E, Też, też jest, tak, tak, fa- bardzo fajna do dań grillowanych, ryb w szczególności, tak.
Fantastycznie.
Nie wiem, czy pan też kiedyś miał do czynienia z zielonym pomidorem. To on się nadaje podobno do kiszenia.
Mm, Nie dojrzałem, tak, tak, ale jakiś,
Mm. Czy on jest podawany do sałatek, czy do dań głównych?
mm, no aktualnie nie używamy, ale mo-, można do wszystkiego w sumie.
Rozumiem. A czy owoce kiszone są podawane do potraw, czy tylko do deserów?
Mm, Do potraw też, bo ba-, bardzo pasują, czy nawet do desek seru.
Mm. A może pan podać jakiś przykład takiej potrawy?
E, Do desek serów bardzo pasują też do wieprzowiny, ta, na przykład jabłko, czy śliwka ró-, ró-, równie pasuje dobrze do wieprzowiny.
Mm. O, cudownie. Przełamuje ten smak, gdzieś dodaje kwasowości.
Tak. Dokładnie tak.
Proszę mi powiedzieć, co, czy, czy w ogóle te kiszonki wzbudzają zainteresowanie? Czy, czy są jakimś takim punktem zaczepienia, o który pytają klienci, goście?
Mm. Mm. Mniej spotykawa-, spotykane jak najbardziej, no bo większość osób zna kapustę kiszoną bądź ogórki. E, tak jak wymieniałem, czy jabłka, czy śliwki, czy, e, kalafior, e, mm, robi zainteresowanie, tak.
Jak najbardziej.
Bo jed-, bo jednak w domu ma-, mało kto takie.
Przyciąga to. A to są bardzo zdrowe probiotyki, prawda?
Dokładnie tak.
Naturalne.
Dobrze wszyscy wiemy, kiszonki.
Jak najbardziej, cudownie. W innych restauracjach kiszonki nie stoją na, na pierwszym miejscu, a tutaj jakoś tak, tak bardzo promują tą restaurację.
Staramy się, dokładnie. No, jesteśmy od początku związani i podtrzymujemy, e, ten trend.
Rozumiem. A czy zdarzyło się, że ktoś spytał, co to jest? Nie wiedział? Z gości zagranicznych?
Mm, niejednokrotnie tak. No bo dobrze wiemy, e, w szczególności z, z krajów zachodnich, no kiszonki nie są popularne.
Rozumiem. Panie Dominiku, proszę nam powiedzieć coś o sobie. Jaki ma Pan w ogóle stosunek do gotowania, do kuchni? Jak się Panu pracuje ogólnie w, w, jako dowodzący? Bo to jest też duża odpowiedzialność.
Duża odpowiedzialność. Te...
Na co Pan stawia? Jak, jak Pan widzi taką pracę, praca w kuchni? To jest Pana pasja?
Mm, pasja to tak, bo jeżeli człowiek nie ma pasji do zawodu, to najlepiej zmienić pracę.
Oczywiście, ma Pan rację.
Dokładnie. To no już parę lat, dobre parę lat, e, z gastronomią jestem związany, tak samo z stanowiskiem szefa kuchni, e, więc stre-, stres już nie jest tak, tak duży jak na początku. Wiadomo, są nieraz okresy, tak jak teraz wprowadzenie nowej, nowej karty, dużo rzeczy mam na głowie. E,
Jest Pan za to odpowiedzialny? Głównie Pan dobiera smaki i komponuje potrawy?
tak, tak, tak. Czyli no, no, no jest co robić.
A y, może nam Pan zdradzić jakieś dwa takie asy z nowej karty?
Z nowej karty dwa asy. Ym, na przykład, ym, jak dla mnie, myślę, bardzo dobrze będzie się sprzedawał i lu- gościom smakował e, schab sous vide. Ym, Danie klasyczne, ale troszkę w innej formie, z pirem musztardowym, z kapustą zasmażoną, czyli znane smaki, ale trochę polskości, ale też w troszkę w innym wykonaniu.
Mhm. Trochę polskości, trochę...
E, Też z mięsnych dań myślę, że powinno gościom zasmakować e, gołąbki z konfitowanym mięsem kaczym, do tego jeszcze chutney z kapusty czerwonej i so...
Ale gołąbki to chyba tutaj specjalność.
Gołąbki, tak.
<laughs>
Jedna, jednak e,
One są z ryżem czy z kaszą?
z kaszą jęczmienną. Do, do kaczego mięs, mięsa ja najbardziej lubię używać ka kaszę jęczmienną.
Jęczmienną kaszą. Mhm. Mhm.
Najbardziej się komponuje.
A ona jest wcześniej ugotowana? Czy tak?
Tak, tak, tak.
One są duszone, tak?
Tak.
Te gołąbki, czy tak?
Tak, tak.
W jakimś wywarze?
W wywarze, a podawane będą jeszcze sosem demi-glace, czyli na bazie kości wołowych z wiśniami.
Czy wywar? Mhm. No, cudowne, ale kompozycja.
Wiśnie, kaczka. Je, no je, jesienne smaki.
<laughs> A coś...
Kaczka, gęsina, dziczyzna też będzie, e, też będzie w naszym bistro burger z, z dzika, z czatnej, z czerwonej cebuli.
Mm.
Myślę, też gościom zasmakuje.
Rozumiem. Tutaj grzyby, trochę dużo lasu.
Grzybu. Dokładnie tak. Ja jako że pry, prywatnie e, lu, lubię, e, lubię grzybki zbierać, lubię ogólnie naturę, także staram się być blisko natury.
<laughs> Dużo lasu, tak. Świetnie. Rozumiem. I, i to przenosić też do, do swojej pracy, jak najbardziej.
Na talerz. Tak.
A proszę mi powiedzieć, bo zachwycają tutaj też zupy, są takie nietypowe, ciekawe, przede wszystkim w nazwach. Moje pytanie jest takie trochę złożone, bo jest i o zupy, i o też o nazwy, bo nazwy są um, czasami ciężkie do zrozumienia, nie wiadomo, co z nich wynika, znaczy jak ktoś się nie zna na tym, prawda?
Mhm. Mhm.
Um, trzeba tutaj y, przetłumaczyć to na język y, klienta.
Rozumiem. Dokładnie tak.
E, proszę mi powiedzieć, co, co, co w, w tym sezonie będzie dominować, bo te zupy są naprawdę ciekawe.
E, jako że jesień, kasztany będą w niby prostej zupie, bo w, z krem, w kremie z pieczonego ziemniaka z dodatkiem kasztanów gotowanych.
Mm. O, cudowne.
Ziemniak, kasztan, no typo, typowo jesien, jesienne warzywa.
Bardzo wartościowe, ale też smakowo takie orzechowe.
Dokładnie. I nawiąz nawiązując, w Polsce jest tradycja na jesień jeść gęsinę, także będzie krupnik grzybowy z gęsimi pipkami, czyli żołądkami, na bulionie właśnie też z gęsiny.
Mm. Wspaniałe. Jakieś dobre dodatki do tego?
W zupce będą właśnie żołądki.
Aha, to ona będzie taka mięsna bardziej, rozumiem.
Bardzo treściwa, tak.
A coś dla y, osób nie jedzących mięsa, wegetarian?
Jako,
Czy coś się znajdzie?
będą, będą sałatki, będzie właśnie sałatka z zupa, e, krem, krem ziemniaka z kasztanami będzie wegetariański, tak, tak, na bulionie wegetariańskim.
A, a zupa? Zupa, musi być zupa w tym sezonie. Aha, to ona jest... Rozumiem. Nie.
Wegetarianie też znajdą e, coś dla siebie. Będzie właśnie, jak mówiłem, krem z ziemniaka z kasztanami, sałatka z naszą kiszoną gruszką, z burakiem przyjoga, kozim serem, e, wegański bigos.
Mm. O!
Jako że Zielonym do Góry też e, znane, znane jest e, z modyfikacji znanych potraw, bardzo, bardzo lubię.
Promujecie... Y... Tak. Właśnie to, to, to mnie urzekło, że y, lubi Pan modyfikować dania.
E, Niejednokrotnie właśnie zmienialiśmy klasyczne mięsne potrawy na e, stricte wegańskie. Tak jak teraz będzie bigos wegański, bywało, bywały dania na przykład pa, pasztet z fasoli, czy też haggis, klasyczna brytyjska potrawa z podrobów. U nas była z czarną soczewicą, z grzybami.
Mm. Mhm.
Cudowne.
Zimne nóżki. Znana polska przystawka.
Dużo kolagenu.
Dużo kolagenu, ale u nas jednak bez kolagen, kolagenu, bo na agarze i z wędzonym tofu.
No też tak, można, no ale same nóżki też pewnie robią wrażenie.
Tak.
A jak y, reagują na te dania y, goście? Co przeważnie zamawiają? Co jest takim, y, co przyciąga niesamowicie?
Sta- staram się dojść do każdego klienta, czyli od wegana przez wegetarianina do miłośnika mięs, czyli
Czy ma pan burger wegański? Y, wegetariański?
wegeta- wegetariański, tak, jak najbardziej.
Mhm.
Z warzyw strączkowych mam.
Ta kwintesencja burgera, ten cały burger, to, to, to mięso wegetariańskie jest właśnie z, z fasoli, tak? Głównie?
Tak, z dodatkiem soku z buraka, z porzeczki, czyli na, nawet i w strukturze imituje mięso.
Mm. Mm, ciekawe, bardzo smaczne. A czy jakieś sosy pan używa do tego? Czy one są na bazie e, takich naturalnych składników? Na przykład y, sos ma, ma, majonezowy robiony jest na miejscu.
Tak, tak. Sta- staramy się tak, tak. Staramy się wszystko od podstaw e, robić e, u nas bistro. E, Staramy się nie używać półproduktów, jednak od A do Z.
Proszę mi powiedzieć, skąd pan czerpie inspirację do wymyślania takich dań i tych nazw przede wszystkim? Czy tutaj jest jakiś, ym, posiłkuje się pan kuchnią ym, ze świata, z jakąś szczególną, ma pan jakiś szczególny sentyment do danej kuchni z innego kraju?
Mm, no specjalizuję się jednak w kuchni polskiej, ale też jestem fanem kuchni francuskiej. W mojej kuchni, jeżeli jest możliwość, używam bardzo dużo masła, bo dla mnie tłuszcz jest nośnikiem smaku, w szczególności zwierzęcy.
Właśnie, masło.
Jak mam możliwość, to nie żałujemy dla gości.
Tak. Masło klarowane też dominuje.
Też klarowane, w zależności od potrzeby.
Mhm. Rozumiem. A jeśli chodzi o pieczywo, czy tu jest wypiekane własne pieczywo, czy, czy posiłkujecie się?
Pod, pod, kart, pod kartę staramy się sami. Mamy też lokalnego dostawcę, który nam dobrej jakości pieczywo za, zaopatruje.
Rozumiem, rozumiem. Jeśli chodzi o desery, czym tutaj może, możecie zabłysnąć? Co, co jest takiego wspaniałego w deserach? Bo też podanie jest wspaniałe, ale oprócz tego tutaj z karty można... Um, e, o, bardzo ciekawa nazwa.
No,
E, cygaretkowe ciastko.
czyli takie kruche, cienkie ciastko, taki płat przekładany kremem pâtissier. To jest klasyczny francuski krem budyniowy. No i do tego e, maliny.
Mm, ciekawe.
I tutaj jest właśnie wariacja, e, przerobiony klasyczny deser, czyli beza Pawlowa z białek e, na wegański zamiennik, czyli beza, krem kokosowy zamiast śmietany, czyli jest wegański.
Mhm. To jest krem kokosowy. Mhm.
I tak samo beza nie jest na białkach kurzych, tylko na w wodzie spod cieciorki, inaczej nazwaną aquafabą, czyli deser w stu procentach wegański.
Mm. Fantastycznie. A deser dnia w każdym dniu jakiś nowy, nowy deser, inny, oryginalny.
Staramy się inne, tak.
A rozumiem, że ciasta, deser, no desery na pewno, ale ciasta są też tutaj wypiekane na miejscu?
Do karty tak.
Rozumiem. O, cudownie. Ym, proszę mi powiedzieć w takim razie, co by Pan najbardziej polecił z karty dla klienta y, tutaj, dla, dla gościa y, z zagranicy?
Szczerze, no jako szef kuchni mogę polecić wszystko.
Wszystko, na pewno.
<laughs> Dokładnie tak, zależy.
To jest Pana gwarancja.
Tak jest, zależy kto co lubi.
Mm. Oczywiście. Ale jakie danie jest najczęściej zamawiane? Co tu jest takie bardzo popularne? Co jest bardzo chwalone i, i często...
Bardzo chwalony z przystawek w aktualnej karcie mamy tatar wołowy z plastycznym żółtkiem, majonezem lubczykowym.
Niesamowite. Najgorzej, że nie zaskoczył mnie Pan w ogóle. Zaskoczył mnie Pan, że to się powtarza, ale w każdej restauracji tatar wołowy dominuje. Nie, nie...
Dominuje.
Z jakiego powodu?
Jednak to jest typowo, typowo po, polska przystawka.
Co tak przyciąga? Ale on musi być wybitny, dlatego że podejrzewam, że w każdej restauracji jest inny i inaczej skomponowany.
Każdy szef
Co wyróżnia Pana? Widzę tutaj majonez lubczykowy, mhm, plastyczne żółtko, pikle i smażone kapary.
lubczykowy, tak.
No to też już też odbiega od, od tego, co tak, tak stosuje się głównie w tradycyjnej kuchni galicyjskiej, polskiej.
Standardu.
Czy są jeszcze jakieś dodatki, jakieś przyprawy do tego tatara? Ta, to mięso, mięso pozyskujecie też z jakichś dobrych dostawców, od jakichś...
Musztarda jak najbardziej. No, dla, tak, tak, dokładnie tak.
Proszę mi w takim razie powiedzieć, jakby Pan za, mógł zareklamować to miejsce? Na co stawiacie? Co dla, dla Was jest najważniejsze?
Świeżość, sezonowość, e, łamanie standardów. Myślę, że tyle. Trzy takie podstawowe e, argumenty, ale, ale ważne jak dla mnie.
Czy restauracja jest często odwiedzana na przykład przez gości przyjeżdżających z Izraela? Tutaj jest koszerne jedzenie, bo jesteśmy blisko Kazimierza. Restauracja jest położona praktycznie na samym Kazimierzu, blisko synagog, miejsc do zwiedzania dla, dla właśnie ludzi przyjeżdżających z Izraela.
Jesteśmy blisko, tak. Tak.
Jak i czy, czy, czy jest tutaj często, często bywają?
Często bywają, ponieważ też jesteśmy połączeni z aparthotelem Lwowska jeden. No jeszcze przed kowidem, niestety COVID troszkę namieszał, jak dobrze wiemy, na świecie.
Na pewno, tak.
Przed kowidem mieliśmy sporo, sporo właśnie gości z Izraela stricte.
Co często zamawiają goście z Izraela?
Muszą mieć jakieś, bo to też e, mają swoje jedzenie specyficzne, więc tak.
Muszą jeść, ale te też dla, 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 dla nich mamy też przygotowane inne menu stricte powiązane też z hotelem.
Rozumiem. A to już bardziej tak, ale jak przychodzi klient indywidualny, jest coś, coś wyjątkowego, zamawiają.
Tak. No też, też próbują kisz- naszych kiszonek, tak.
Rozumiem. W dwóch słowach jakby Pan określił Zielonym do Góry.
Świeżo, zdrowo, smacznie. W trzech słowach musiałem.
Super, fantastycznie. Dziękuję Panu bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Jesteśmy w Zielonym do Góry na krakowskim Kazimierzu. Mieliśmy przyjemność rozmawiać z Panem Dominikiem Lipiarzem. Mam nadzieję, że spodoba się nasz, nasz reportaż wszystkim, którzy chcą chętnie odwiedzić Kraków. Zapraszamy do Zielonym do Góry.
Zapraszamy.
Mamy przyjemność gościć Panią Joannę Król.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry. Pani Joanno, miejsce fantastyczne w samym centrum Krakowa, Stary Kazimierz, część odwiedzana przez turystów i cudowna restauracja i oczywiście baza hotelowa. Co Pani nam może powiedzieć o mocnych stronach tego miejsca, zarówno i hotelu, i restauracji, jaki Wasz priorytet i Wasze walory?
Myślę, że przede wszystkim jesteśmy takim dość uniwersalnym obiektem, ponieważ nie mamy typowych pokoi hotelowych o małej powierzchni, tylko mamy dość szeroki wybór jakby miejsca noclegowego. Posiadamy i pokoje hotelowe, i apartamenty o podwyższonym standardzie. Powierzchnia tych, tych miejsc noclegowych to jest od dwudziestu sześciu do aż dziewięćdziesięciu metrów kwadratowych.
Mm, to pokaźne, jak najbardziej.
Tak, tak, tak. Część z nich też jest wyposażona w aneksy kuchenne, więc też na pewno zwiększa to komfort pobytu, przy, zwłaszcza przy dłuższych pobytach.
Tak.
I dzięki temu też możemy sobie pozwolić na to, żeby ugościć tutaj turystów, którzy przyjeżdżają do Krakowa na dłużej niż na weekend czy na kilka dni. Zdarzają się nawet nam pobyty miesięczne, więc generalnie u nas można się czuć jak w domu. Bardzo sobie cenimy i wpajamy sobie wszyscy gościnność. My, my jesteśmy, mam nadzieję, hotelarzami z takiego prawdziwego zdarzenia. Dbamy o gości, chcemy, żeby goście u nas się czuli naprawdę jak w domu. Nie tylko ze względu jakby na specyfikę obiektu i, i powierzchnię tych pokoi, ale też ze względu na jedzenie, kiszonki, takie bardzo polskie, tradycyjne.
O tak, z tego słyniecie, jak najbardziej.
Tak, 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 z tego słyniemy, kisimy.
Taka wizyt, wizytówka reklamowa dla e, restauracji, prawda?
Tak, dla zielonego, tak, tak, tak. My kisimy wszystko, od owoców przez e, warzywa, e, kisimy nawet jajka.
Cudowne.
E, także u nas można spróbować wszystkiego nowego, innowatorskiego.
Fantastycznie. Rewelacja.
Jeśli chodzi o, o samą lokalizację, no to jesteśmy też właśnie, tak jak Pani wspominała, w centrum Starego Podgórza. Stąd jest bardzo blisko na rynek, piętnaście dwadzieścia minut e, piechotą.
Oczywiście.
Jest bardzo blisko do wszystkich e, miejsc typu Fabryka Schindlera, stary, e, stare, stara część getta żydowskiego, właśnie znajdujemy się w, w tym, w tym miejscu tutaj.
Mm, tak naprawdę tutaj życie też tętni całą dobę, bo e, Podgórze stało się takim bardzo trendy miejscem na mapie Krakowa. Jeszcze kilka lat temu nie było aż tak znane z życia nocnego, z restauracji, z fajnych klimatycznych.
Tak, mamy tutaj piękną krykotekę też, prawda, muzeum.
Dokładnie tak. E, także można tutaj zobaczyć fajne miejsca, można zjeść dobre jedzenie e, i u nas oczywiście, i, i, i u sąsiadów.
Tak.
E, przejść się nad Wisłę, e, posiedzieć mm, nad Wawelem gdzieś, e, gdzieś tam na trawce i sobie e, popatrzeć po prostu na miasto, korzystać z pogody dnia i nocy tak naprawdę.
Oczywiście. O każdej porze dnia i nocy.
A po całym dniu wycieczek po Krakowie e, można u nas odprężyć się w spa, ponieważ tutaj w, tak, tu w obiekcie też mamy relaksarium Lwowska jeden.
O właśnie.
Głównie specjalizujemy się w masażach, od relaksacyjnych e, przez klasyczne, jakieś antycelulitowe, po takie bardzo wyszukane rytuały e, relaksacyjne, właśnie ujędrniające.
Hmm.
Mamy też taką dedykowaną ofertę w zależności od pory roku. Aktualnie idzie zima, trzeba się rozgrzewać, nawilżać i, i zregenerować po zimie.
Oczywiście.
Także teraz zapraszam na masaż gorącą czekoladą.
Mm.
A również mamy zabiegi na twarz.
Brzmi smakowicie.
Tak, i pachnie smakowicie.
<laughs> Tak.
Także u nas też, e, też można się odprężyć, zrelaksować. E, mamy dwie sauny, w których po całym ciężkim dniu dreptania po Krakowie można sobie odpocząć.
Mm. Proszę mi powiedzieć, y, jest to też duże zaplecze ym, biznesowe, y, konferencyjne sale.
Mhm.
Y, na ile osób, y, co y, można tutaj zorganizować? Czy tylko konferencje, czy też organizujecie jakieś większe bankiety, spotkania biznesowe?
E, tak jak mówiłam, jesteśmy i uniwersalni jakby w e, standardzie naszych pokoi, tak samo jesteśmy uniwersalni we wszystkich innych e, punktach zapleczu nas, naszej działalności. U nas nie ma imprezy, której nie da się zorganizować.
O!
E, posiadamy zaplecze zarówno konferencyjne i bankietowe. Jesteśmy w stanie zrobić konferencję do dwustu osób. E, mamy dużą salę konferencyjną, którą jesteśmy w stanie również podzielić na mniejsze salki, więc też od razu wzrasta ilość miejsc e, i osób, które możemy tutaj na te, na te e, okoliczności przyjąć. Organizujemy tak naprawdę wszystko. Pokazy fryzjerskie, e, imprezy okolicznościowe, wigilie firmowe, spotkania biznesowe, spotkania takie typowo organizacyjne dla biur, firm i tak dalej.
Mm.
Więc myślę, że da się zrobić u nas wszystko, każdą imprezę na każdą okoliczność.
Cudownie.
Poza tym jesteśmy dobrze zorganizowani pod względem zaplecza technicznego, gastronomicznego. Także myślę, że szeroką ofertę dla każdej z firm możemy śmiało przygotować. To też nie tak, że my się zamykamy tylko na taki biznes e, typowo konferencyjny czy, czy, czy grupy majsowe.
Tak. Mhm. Ale jesteście wszechstronni tak naprawdę, otwarci na wszystkie propozycje i możliwe realizacje.
Tak, tak. Dokładnie tak. I, i chętnie przyjmujemy gości e, z ro- całe rodziny tak naprawdę z małymi dzieciakami.
Tak.
Tak samo organizujemy e, jakieś takie przyjazdy biznesowe.
E, mamy gości konferencyjnych. No, generalnie
A jeśli chodzi o turystów, o, o gości z zagranicy, kto najczęściej Was odwiedza? Czy macie jakieś...
w tym momencie, w tych, w tych czasach, w jakich żyjemy, troszeczkę tak naprawdę, e, gości zagranicznych jest mniej. E, ze względu na, tak, na obostrzenia, na pandemię, e, ale tak naprawdę ciężko się określić, e, który gość do nas przyjeżdża najczęściej.
Ze względu na sytuację covidową i pandemię.
Mamy gości i z Czech, i z Danii, i z Niemiec bardzo dużo gości. E, nie ma jakby jednego kierunku, jednej destynacji, która tak przyjeżdża i jest najbardziej ukierunkowana na tą część Krakowa i na nas. My zapraszamy wszystkich tutaj chętnie, nie, nieważne skąd, nawet z końca świata.
Fantastycznie.
<laughs>
Może mi Pani powiedzieć, Pani jako przedstawiciela y, Apart Hotelu Lwowska jeden, y, co jest takim priorytetem głównie dla Was? Czym się kierujecie? Co dla, dla Was jest ważne?
Zadowolenie naszych gości to, tak jak wspominałam, ta gościnność, e, zadowolenie gości. Zawsze staramy się e, i robimy wszystko, żeby jakość naszych usług była po prostu na najwyższym poziomie.
Rozumiem. Standard pokoi y, kwalifikuje się tutaj dla...
W kategorii czterech gwiazdek jesteśmy, nie jesteśmy obiektem skategoryzowanym, ponieważ jesteśmy apart hotelem i jakby jest to troszeczkę innego rodzaju obiekt e, hotelowy, ale standard, wyposażenie, e, zaplecze spa, zaplecze konferencyjne, myślę, że śmiało z czterogwiazdkowymi hotelami możemy gdzieś się porównywać.
Rozumiem. A jeśli chodzi o takich najmniejszych bywalców, dzieci, czy mają też miejsce dla siebie gdzieś jakiś pokój zabaw, coś?
Mhm. Takiego typowego miejsca niestety nie mamy, ale tutaj w Zielonym do Góry często w weekendy mamy panie animatorki, które mogą z dzieciakami spędzić czas wtedy, kiedy rodzice chcą tak naprawdę pobyć sami, zjeść sobie na spokojnie obiad.
Fantastycznie. Hmm. To świetny pomysł.
Mamy, mamy również menu takie dziecięce dedykowane właśnie maluchom.
<laughs> Tak, o, jak najbardziej. Mhm.
Myślę, że tak samo na śniadaniach dzieci też znajdą coś dla siebie, bo zawsze mamy i słodycze, i pancake'i, owsianki, czyli to, co dzieciaki generalnie lubią, jedzą i, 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 chętnie, i chętnie sobie na talerz nakładają.
Tak.
E, Tutaj również przy restauracji jest taki kącik zabaw dla dzieci. On nie jest dostępny tylko dla gości restauracji, ale dla wszystkich, dla gości hotelowych, dla gości ze spa, dla gości, dla gości nawet zewnętrznych, którzy przyjdą po prostu na kawkę.
Tak. Mm.
Tam dzieciaki też mogą znaleźć miejsce dla siebie. I w okresie letnim też zapraszamy serdecznie do naszego patio, który jest, mamy patio, tak.
Macie patio tutaj. Mm, rewelacyjnie.
Patio jest naszą salą śniadaniową, ale w ciągu dnia po śniadaniach można tam posiedzieć, wypić sobie spokojnie kawę, popracować.
Mhm.
I jest e, wyjście na ogród.
Mm.
Ogród jest ogrodzony, bezpieczny, e, jest trawka, kwiatki, jest bardzo przyjemnie, żeby poleżeć na leżaczku.
Niesamowite. W centrum miasta takie atrakcje.
Tak jest, mamy tak, taki kawałek swojego świata tutaj mamy po prostu.
Fantastycznie. Mm, cudownie. Mieliśmy okazję porozmawiać z panią Joanną Król, przedstawicielem Apart Hotelu Lwowska jeden. Ameryka po polsku. Zapraszamy, przyjeżdżajcie do Krakowa, odwiedzajcie Zielonym do Góry i Apart Hotel Lwowska jeden.
Serdecznie zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Kuchnia od serca.